Jesteśmy na wspólnym pokazie firm John Deere i Joskin. W kontekście firmy John Deere skupiamy się dzisiaj przede wszystkim na przekładni eAutopowr. Jest to tak naprawdę hybryda szeregowa, przekładnia bezstopniowa, ale inna niż wszystkie. Wyjaśnijmy pokrótce, na czym polega jej działanie.
E, jasne, no tak naprawdę przekładnia eAutopowr jest już znana gdzieś tam, w, szczególnie w mediach od jakiegoś czasu. E, została po raz pierwszy pokazana w dwa tysiące dziewiętnastym roku na targach Agritechnica jako koncept. Dzisiaj już u każdego z naszych dealerów, również tutaj, e, we Frike, taki ciągnik jest dostępny na, e, na demo, na pokazy. To jest rewolucja, e, w przekładniach bezstopniowych, ze względu na to, że po raz pierwszy jesteśmy w stanie udowodnić to, że mamy sprawność przekładni czysto biegowej typu Power Shift, ale z komfortem pracy przekładnią bezstopniową. E, zasada działania, e, najbardziej w skrócie mówiąc, to, e, tak naprawdę, e, wyrzucenie tego hydromotoru z przekładni bezstopniowej i zastąpienie go silnikiem czy też generatorem elektrycznym bezszczotkowym, chłodzonym olejem o zdecydowanie wyższej sprawności. To daje nam właśnie rzeczywiście tą wyższą sprawność, czyli sprawność bliską i tak naprawdę zrównującą się z przekładniami biegowymi, ale o tym komforcie. A dodatkowo jeszcze tak jak tutaj na pokazie jesteśmy w stanie zademonstrować, jeśli chcemy, y, skorzystać z tej dodatkowej opcji, to mamy gniazdo na zewnątrz i możemy wyprowadzić do stu kilowatów o napięciu od czterystu osiemdziesięciu woltów do maszyny współpracującej, w tym przypadku do wozu asenizacyjnego Joskin, gdzie dwie osie tego Joskina będą napędzane elektrycznie z ciągnika w pełni automatycznie.
No ale właśnie, mamy pierwsze niezależne testy sprawności przekładni eAutopowr i jak to wygląda?
E, no tak, rzeczywiście jesteśmy w stanie teraz, y, pokazać, y, to, co sprawdzaliśmy sami wewnętrznie. Teraz jest to dostępne jako zewnętrzny test D L G i tak naprawdę, e, już w przypadku osiem R czterysta dziesięć na przekładni E dwadzieścia trzy, czyli na przekładni biegowej, ta sprawność była no, imponująca, bo to było około osiemdziesiąt sześć procent, czyli w praktyce z czterystu czterdziestu trzech koni, które ten ciągnik ma dostępne, że tak powiem, zawsze, bez żadnego boosta, około trzysta osiemdziesiąt koni było dostępne na uciągu. W przypadku eAutopowera to jest około trzysta dziewięćdziesiąt koni dostępne na uciągu, czyli tak naprawdę jeszcze nieco wyższa sprawność, ale tak naprawdę no, mówimy o tym, że to jest sprawność zbliżona do przekładni mechanicznej z komfortem przekładni bezstopniowej, no bo te rozwiązania, e, czy to hydrauliczne, czy hydromechaniczne, będą miały o kilka procent tej sprawności mniej, a te kilka procent na prawie czterystu pięćdziesięciu koniach robią różnicę pomiędzy, e, na przykład producentami, czasem nawet rzędu sześćdziesięciu koni mechanicznych.
No więc czy to koniec konwencjonalnych przekładni bezstopniowych, bo John Deere tak naprawdę rzuca duże wyzwanie.
Myślę, że jeszcze nie koniec i za wcześnie na to, żeby to był koniec, bo nadal w ciągnikach rzędu stu do dwustu koni, jeśli stracimy te dwa do trzech procent na przekładni eAutpowr w stosunku do przekładni biegowej, to to będzie zaledwie kilka koni. Natomiast tutaj gra toczyła się głównie o te największe ciągniki, gdzie każdy procent tutaj będzie skutkował tym, że będziemy mieli tych koni kilkanaście, kilkadziesiąt więcej na uciągu i to nam wtedy zrobi rzeczywistą, e, różnicę w polu. Tak jak rozwiązanie, które też tutaj pokazujemy, czyli układ zmiennego ciśnienia w oponach, teraz dla serii osiem R, dla całej serii osiem R dostępny, w pełni zintegrowany układ, który w czasie poniżej dziesięciu minut jest w stanie tak naprawdę napompować nam o jeden bar do góry wszystkie cztery koła o najszerszej konfiguracji.
No właśnie, bo seria osiem R w dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wkracza też z pewnymi zmianami.
Tak, to między innymi wyświetlacze G pięć plus Command Center, które już od pół roku są dostępne jako wyposażenie standardowe tutaj, jeszcze dodatkowo z wyświetlaczem dualnym, to opony o szerokości siedmiuset dziesięciu milimetrów, to może nie jakaś znacząca zmiana, ale to też jest coś, o co, o co pytali nasi, nasi klienci. E, no i tak naprawdę, e, również, e, w tej kabinie to, co się najbardziej rzuca w oczy, to rzeczywiście te nowe wyświetlacze.
Mamy też pewną niepozorną skrzyneczkę na nawozie Joskin Euroliner, na rurze podającej, podającej gnojowicę do aplikatora. Mała, niepozorna, ale daje wiele.
Tak, y, czujnik Harvest Lab tak naprawdę to pokazujemy tylko kolejne zastosowanie, bo Harvest Lab może być wykorzystywany stacjonarnie, czyli na stole tak naprawdę, może być wykorzystywany w, przy sieczkarni, może być wykorzystywany przy kombajnie i również na wozie asenizacyjnym, gdzie na bieżąco jesteśmy w stanie badać, co przepływa przez ten wóz asenizacyjny i co wylewamy do gleby. Czyli mówimy tutaj o, e, czystym azocie, o azocie amonowym, o potasie, o fosforze. Mamy pełne informacje w Operation Center, e, gdzie i ile wylaliśmy. To jest jedna, jedna zaleta, a druga jest taka, że tak jak tutaj robiliśmy na tym pokazie, możemy stałą lub zmienną dawką, e, no, dawkować jeden z tych, e, parametrów, czyli na przykład dawkować, nie wiem, sto kilogramów azotu na hektar, a nie dawkować trzydzieści pięć metrów sześciennych na hektar, Bo tak jak wiemy, ta gnojowica czasem może być niejednorodna i to, co już widzieliśmy na pokazie, czasem, żeby zastosować stałą dawkę tego azotu, to mieliśmy wahania nawet o sześć osiem metrów sześciennych, w zależności od tego na przykład z której obory ta gnojowica była, była wzięta.